Trzy zasady na utrzymanie zainteresowania podczas pisania z dziewczyną. Po pierwsze, dopasuj długość wiadomości i poziom inwestycji. Jeżeli ona wysyła ci jedno słowo, a ty odpisujesz jej wypracowaniem, to wygląda, jakbyś się za bardzo starał i próbował ją zainteresować. Jeżeli ona pisze krótkie wiadomości, to ty też się nie rozpisuj. Stopniowo zacznij ją angażować w rozmowę wyzwaniami i rozkazami. Po drugie, przestań wysyłać milion emotikon. Jeżeli spanujesz serduszkami, uśmieszkami i całym zestawem emotikon, to od razu widać, że jesteś w reakcji i się za bardzo starasz. Emotikony są jak przyprawy, trochę jest ok, ale jak dodasz za dużo, to zabijasz cały smak. Pisz normalnie, prosto, po męsku. Po trzecie, bądź skalibrowany i prowadź w odpowiednim tempie. Zawsze zwracaj uwagę na to, czy dziewczyna jest gotowa na tempo, w którym prowadzisz rozmowę do przodu. Jeżeli ona pisze spokojnie, to nie wyskakuj od razu z seksualizacją. Prowadź rozmowę tak, żeby czuła się dobrze, a jednocześnie stopniowo przesuwaj kontakt do przodu w kierunku spotkania. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak w prosty sposób umawiać się z dziewczynami, zostaw komentarz poradnik, wyślę Ci mój skrypt z rozmów i gotowy profil na Tinderze.